W Mysłowicach w ciągu ulicy Obrzeżnej Zachodniej trwa remont wiaduktu nad autostradą A cztery. Oczywiście remont, żadna y, rzecz, remonty się dzieją. Natomiast problemem jest to, że jest to tak naprawdę nowa droga, nowy węzeł drogowy, węzeł, który ma może, ja wiem, dwa lata i już wymagany jest tutaj remont. To pokazuje, jak te robo-, jak te roboty drogowe w Polsce są wykonywane, jak to wszystko robione jest po łebkach. No ale kiedy decyduje przede wszystkim cena, no to tak to niestety, yy, wygląda, że mamy drogę, która jest oddana na chwilę, po czym tylko się ją później łata, łata i naprawia. To jest naprawdę przykre. Nowa droga, droga mająca około dwóch lat, już w remoncie.